Generalnie my miałyśmy bardzo jasno określoną wizję marki. Chciałyśmy robić bardzo proste sukienki, przede wszystkim sukienki, ale też inne rzeczy, nie zamykałyśmy się na sukienki z bardzo klasycznych tkanin. A z drugiej strony bałyśmy się troszeczkę, tego nie ukrywam, żeby te rzeczy nie były wyzywające.
Też miałyśmy z tyłu głowy kobiety aktywne, kobiety, które chcą wyglądać kobieco, ale przede wszystkim, żeby było im wygodnie w tych sukienkach. Tak? Dlatego one są z bawełny, z prążkowanej bawełny, w wysokiej jakości. Produkujemy tą tkaninę tak naprawdę na zamówienie. W sensie to nie jest tkanina, to jest dzianina.
W sumie to była dosyć taka szybka decyzja nasza. Stwierdziłyśmy, że w sumie tak w tym samym momencie, że my nie chcemy już pracować dla kogoś, że w sumie tak, my się dobrze rozumiemy ze sobą i stwierdziłyśmy, że możemy jakby pozyskać środki na otworzenie i jakby stawiamy wszystko na jedną kartę. I tak naprawdę od decyzji do startu kolekcji, czyli do wyprodukowania jakby kolekcji, do zrobienia sesji zdjęciowej, strony internetowej minęło półtora miesiąca.
Półtora miesiąca, dokładnie.
Bo podjęłyśmy decyzję w połowie stycznia, w sumie po połowie stycznia, a kolekcja wystartowała bodajże 17 marca w 2018 roku, więc mega szybko to wszystko poszło.
Tak, musiałyśmy to szybko zrobić, nie ukrywamy, bo tak.
I stwierdziłyśmy, że mamy teraz flow, jakby mamy pomysł i jakby jedziemy, odkładamy wszystko. My to robiłyśmy na 200% i nie zakładałyśmy też, że może się nie udać, więc myślę, że też gdzieś tam w tym, powiedzmy, jest ten nasz mały sukces, bo nikt z nas nie zakładał porażki.
Wzięłyśmy, nie ukrywamy, no musimy to powiedzieć głośno, kredyt, tak.
No wzięłyśmy kredyt, oczywiście. Oczywiście nie dostałyśmy takiego, zakładałyśmy na początku dwa razy taki mniej więcej kredyt niż dostałyśmy, więc przy okazji jeszcze było cięcie kosztów na wszystkim na początku, bo nagle się okazało, że tak, nie możemy zrobić takiej sesji, jakbyśmy chciały, bo w sumie nas na nią nie stać, bo zostałyśmy cały kredyt, nie możemy zrobić tego, nie możemy zrobić tego, więc jeszcze po drodze było mega tak naprawdę sztuka cięcia różnych kosztów.
Tak, nie dostałyśmy, tak. Tak, nie dostałyśmy takiego, jakiego chciałyśmy. Dokładnie. Co było też trudne.
Ale też wprowadziłyśmy tak naprawdę, w sumie trochę przez to, naszą formułę sprzedaży, którą do tej pory robimy, czyli pre-order, bo stwierdziłyśmy, że w sumie nie wiemy, jak coś się sprzeda. I to już jest właśnie to biznesowe podejście. Wyprodukowałyśmy część rzeczy, a część po prostu stwierdziłyśmy, że będą szyte według standardowej rozmiarówki, ale na zamówienie.
Na zamówienie.
Czyli de facto jak przyszły do nas zamówienia, to my dopiero to produkowałyśmy. Okej, zawsze była nadwyżka sztuk, ale nie było tak, że wyprodukowałyśmy, miałyśmy chyba około 30 modeli w pierwszej kolekcji i to nie było tak, że wyprodukowałyśmy całość w nie wiadomo jakiej ilości sztuk w ciemno. Naszym w sumie dużym takim szczęściem tak naprawdę było to, że od początku miałyśmy mini lokal, mini showroom w centrum Warszawy. Współdzieliłyśmy go z inną marką. Była to naprawdę bardzo mała przestrzeń, gdzie się naprawdę nie mieściłyśmy już po krótkim czasie, ale była tania, więc tam byłyśmy. Było to w centrum Warszawy. Też jakby wiedziałyśmy, że lokal fizycznie uwiarygadnia markę, że jak będziemy miały tą markę w domu, po pierwsze będzie nam trudniej, bo nie będziemy wychodziły do pracy, tylko będziemy cały czas pracowały w domu. Po drugie będziemy musiały gdzieś upchnąć ten stok po prostu.
I po prostu wolałyśmy mieć lokal. Udało się nam go znaleźć bardzo tanio i z tego się bardzo cieszyłyśmy, ale przyszedł taki moment, że stwierdziliśmy, że widzimy potencjał w tej sprzedaży stacjonarnej.
Stacjonarnej, tak, że klientki do nas chętnie przychodzą, tak,
No i się uparłyśmy tak naprawdę na ten lokal, że chcemy tutaj to miejsce. I to faktycznie było tak, że to się zbiegło z jakimiś tam naszymi w życiu różnymi rzeczami, że faktycznie było tej pracy bardzo, bardzo dużo na starcie.
tak.
Największym sukcesem było to, że pierwszego wieczora miałyśmy jedno zamówienie. Otworzyłyśmy markę o 19 gdzieś tak. Siedziałyśmy w biurze wtedy do 22 chyba. I pierwsze zamówienie wpadło tego samego dnia, <laughs> więc stwierdziłyśmy.
Więc to było takim dużym sukcesem dla nas. Najtrudniejsze nie było dla nas chyba niczego takiego trudnego. Na pewno to, z czym się zmagałyśmy na początku w ciągu tych 3 miesięcy, to była pogoda.
Nie wiem, marzec, kwietnia, tak, my zrobiłyśmy same długie rękawy.
Tak, był marzec i zrobiliśmy same długie...
A w kwietniu zrobiło się turbo ciepło, a my nie miałyśmy nic na ramionczkach.
Tak.
W maju było 30 stopni prawie, a miałyśmy golfy.
Więc tak, więc to taka niefortunne zdarzenie losu po prostu, że nagle się zaczęło robić ciepło. I to było dla nas po prostu najtrudniejsze, że musiałyśmy, pomimo że nie sprzedałyśmy całego stoku, musiałyśmy wyprodukować kolejną kolekcję.
Chciałyśmy robić kolejną kolekcję.
Największą ilość kosztów pochłania po prostu produkcja. Na to trzeba po prostu wydać najwięcej pieniędzy i zainwestować w to tak naprawdę.
Tkaniny, szycie.
Tkaniny, szycie.
Tutaj przede wszystkim na początku nie ma możliwości, nie wiem, bardzo długiego terminu na przykład zapłaty faktur, bo jesteśmy nową marką, mimo że Sandra miała swoje kontakty, no to jednak nie odłożymy sobie tego na 3 miesiące, tylko praktycznie od razu trzeba było mimo wszystko zapłacić.
Tak.
Szwalnia tak samo. Tutaj te ceny są zawsze dosyć wysokie i faktycznie ogromna część naszego budżetu poszła właśnie na to, bo tak jak wspominałam, stronę internetową zrobiłam sama. Zrobiłam to na platformie, którą wszyscy znają i która jest tania, po prostu jest idealna dla startupów. Siedziałam, uczyłam się i robiłam i w sumie wyszedł sklep. W social media też robiłam sama, więc nie inwestowaliśmy. Na początku, znaczy my generalnie bardzo mało inwestujemy w taką standardową reklamę. Staramy się pozyskiwać ruch przede wszystkim organicznie i na początku bardzo na to stawiałyśmy.
Tak.
Czyli social media, jakby budowanie tej relacji z klientami, budowanie kontentu. My tak naprawdę nadal content w większości nasze social media budujemy same. Współpracujemy z jakimiś osobami, z influencerami, ale w większości zdjęcia, które się pojawiają na przykład na naszym Instagramie, to jesteśmy my. Nie rozdawałyśmy stoku po prostu, żeby mieć zdjęcia, bo robiłyśmy je same, bo stwierdziłyśmy, że ten stok też musimy zaoszczędzić, bo musimy go sprzedać, żeby zarobić.
Tak. Bo po prostu też... Tak.
Jakby to też było biznesowe.
Dokładnie. Nie stać nas na rozdawanie po prostu barterowe.
Nie było nas stać na to, żeby rozdawać po prostu barterowo te produkty zwyczajnie.
Tak. Tak.
Przede wszystkim my chciałyśmy stworzyć produkt, który będzie dobry jakościowo, ale będzie dostępny. Nasze produkty tak są w takich granicach cenowych między 200 a 400 zł. Najczęściej sukienka kosztuje około 350-380 zł.
Tak.
I staramy się w tych cenach utrzymywać. Chciałyśmy stworzyć produkt, który będzie dostępny po prostu cenowo. Oczywiście nie możemy zaproponować produktu, który będzie w cenie sieciówki,
Sieciówki, ponieważ no, nie szyjemy.
czy w cenie marek, które też oferują masową produkcję, bardzo dużą i robią non-stop promocję.
Tak. Tak. Wspieramy po prostu też lokalne marki, tak? W sensie lokalne firmy, które też szwalni, tak, dokładnie, tak.
No, szyjemy w szwalni, która jest w Warszawie. W ogóle bardzo lokalnie. Nasza konstruktorka też jest z Warszawy, więc staramy się to robić bardzo lokalnie, nie masowo, doceniać tą jakość.
Tak, tkaniny robimy w Łodzi, dzianiny.
Też w Polsce wszystko. Więc ta cena gdzieś tam jest, mamy dosyć jasną ten przekaz taki, dlaczego jest taka cena, a nie inna, bo oczywiście zdarzają się pytania, dlaczego ta rzecz kosztuje tyle, bo to jest z jednej strony tylko sukienka na przykład, ale gdzieś tam my mamy nadzieję, że ten produkt po prostu się broni.
Tak, więc jeśli chodzi o biznesplan, to miałyśmy faktycznie założenia biznesu, w sensie założenia, na co wydamy konkretną kwotę, ale tak naprawdę
I na ile nam wystarczy?
to są tylko założenia, bo faktycznie, że tak powiem, w praniu wychodzi faktycznie zupełnie, kompletnie inaczej. Daną rzecz można wynegocjować,
Przesunąć termin, różne rzeczy są możliwe.
przesunąć termin, <laughs> tak. Można ponegocjować, tak, przede wszystkim ponegocjować, ale też czasami faktycznie te koszty mogą wzrosnąć w międzyczasie, bo nie ukrywamy, że na przykład modelka, którą chciałyśmy, jednak no, nam nie odpowiada i faktycznie musiałyśmy na przykład wziąć jakąś tam droższą, tak, czy droższego fotografa.
Co ponegocjować. No pamiętam, że
Z tymi biznesplanami to nie wiem, komu wychodzi tak stricte, jak sobie założył, nie wiem komu.
w 100%, tak.
Jeśli ktoś tak faktycznie ma założone, tak, to gratuluję, bo u nas faktycznie nigdy tak to nie wygląda.
To jest trochę złudne, że to tak się uda.
Nasze plany na przyszłość na pewno jest, widzimy duży potencjał w sprzedaży naszej stacjonarnej, że klientki chętnie faktycznie do nas przychodzą, dobrze się u nas czują, chcą dotknąć tą rzecz fizycznie, chcą ją mieć.
Coraz częściej rzucają nam pomysły, gdzie my jeszcze chciały móc kupić stacjonarnie.
Tak, i chcą mieć tą rzecz od razu, już.
Tak, tak.
Więc faktycznie mocno nad tym myślimy. Mamy postawienie za cel po prostu być jeszcze w kolejnym mieście.
Dwa.